Every day, 24/7, you call my name.
Cześć, przychodzę dzisiaj do Was z przeglądem mojej jesiennej szafy, ale tak naprawdę jesiennych nowości, jakie zakupiłam w przeciągu kilku miesięcy, już tak delikatnie, sukcesywnie przygotowywałam się do tej jesieni. To nie jest tak, że kupiłam to wszystko na raz, ale gdzieś tam delikatnie komponowałam swoją garderobę tak, żeby była gotowa na jesień i żeby to był jakiś fajny płaszcz, żeby była jakaś fajna kurtka, żeby też były fajne jesienne buty. Mam nadzieję, że znajdziecie coś dla siebie. Lećmy. Zacznę od butów, dlatego że to właśnie ich najdłużej szukałam i powiem Wam, że wydaje mi się, że buty są bardzo indywidualną kwestią i mogą się komuś spodobać albo się komuś nie spodobać. Mam tutaj buty od marki Gino Rossi i to są buty, które są takie typowe, ciężkie, są naprawdę takim elementem, który robi stylizację naszą dosyć masywną. Z racji tego, że jak widzicie w jednym bucie, akurat ponieważ sobie odpięłam z drugiego buta, jest taka kieszonka. Tą kieszonkę możemy sobie zostawić, możemy sobie ją odpiąć i to jest bardzo, bardzo fajne w tych butach, że mamy taką możliwość, aby po prostu zrobić sobie z tych butów typowo takie fajne, ciężkie, wojskowe botki. Ogólnie jeżeli chodzi o markę Gino Rossi, odnoszę wrażenie, że ostatnio naprawdę bardzo dużo fajnych modeli się tam pojawiło i przede wszystkim te buty są bardzo, ale to bardzo wygodne, w przeciwieństwie na przykład do niektórych butów z Zary, z ręką na sercu, w niektórych butach z Zary się po prostu nie da chodzić. Te buty są bardzo zgrabne i powiem Wam, że mimo tego, że są ciężkie, że są duże, że są masywne, to bardzo ładnie, zgrabnie wyglądają na nodze i tą nogę wydłużają. To też jest bardzo ważne, więc jeżeli poszukujecie klasycznych takich butów workerów, ale jednak które będą wyglądały nieco tak zgrabniej na nodze, to bardzo Wam polecam też Gino Rossi. Widzę, że oni również na bieżąco podążają za trendami, mocne inspiracje również robią, ale jest też mnóstwo klasycznych modeli, więc na pewno coś tam znajdziecie dla siebie. Ja upolowałam je w CCC. I przejdźmy do kolejnych butów i to są buty z Zary, które są naprawdę przepiękne, natomiast jak dla mnie w ogóle, jeżeli chodzi o wygodę butów i porównanie do Gino Rossi, tu nie ma co porównywać. Te buty są o wiele mniej wygodne, są zdecydowanie dużo bardziej twarde, chociaż jedne i drugie buty są skórzane, to jest naprawdę między nimi ogromna przepaść. Jakbym miała szczerze polecać, które są wygodniejsze, to o niebo Gino Rossi. Natomiast jeżeli chodzi o sam but, myślę, że dużą kwestię tutaj powinnam powiedzieć, jeżeli chodzi o rozmiar, ponieważ ja wzięłam rozmiar, słuchajcie, 36, ponieważ w tym modelu butów Zary to 36 to jest takie 37 powiedzmy.
Natomiast obtarły mnie te buty już z każdej strony, z której tylko mogły, więc zastanawiam się, co dalej z nimi zrobić, czy to jest kwestia mojej stopy, czy to jest kwestia akurat tych butów. I jeszcze będę chciała dać je do mojego szewca, żeby je troszeczkę minimalnie rozbił w prawidłach. Zobaczymy, co z tego będzie. Natomiast jeżeli chodzi o sam model i o sam kształt tych butów, ja takie buty wojskowe, ciężkie, wielkie, brzydkie, no nie są może za urodziwe, ale uwielbiam. I naprawdę one robią cudowną stylizację i gdyby nie ten minus z tą wygodą, to nie miałabym naprawdę absolutnie żadnych zastrzeżeń do tych butów. Jeżeli znajdziecie sobie jakieś takie odpowiedniki tych butów, bo może niekoniecznie będę Wam podlinkowała konkretnie te, nie chcę narażać Waszych stóp na takie doznania jak moje, ale postaram się znaleźć dużo fajnych zamienników na Zalando pod tym filmem albo na Answear, jak mi się udało polować, więc na pewno znajdę Wam i będziecie mogły sobie zamówić do domu, przymierzyć, pochodzić, bo to jest coś innego jednak kupowanie w sklepie tych butów. Ja kupiłam je w sklepie, wydawało mi się, że jest ok, ale jednak fajnie jest chwilkę sobie chyba podreptać po domu. Zdecydowałam się na kurtkę, która jest taką typowo skórzaną, matową kurtką, chociaż oczywiście ta skóra nie jest naturalna, natomiast jest to taka idealna kurtka przejściowa na wiosnę, na ciepłą jesień, na ciepłą zimę nawet bym powiedziała, chociaż ona nie jest absolutnie ocieplana, jednak mimo wszystko jest to skórzana kurtka. Zdecydowanie wszystko tutaj zagrywa na sylwetce, jak już ją ubierzemy, dlatego też nie pokazuję jej tak w pełni, ponieważ ją trzeba zobaczyć, jak prezentuje się, jak się układa ze stylizacjami. Jest przepiękną, taką, bym powiedziała, śliwkowo-wiśniową kurtką, która pięknie podbija tęczówkę i myślę, że te osoby, które dobrze czują się w fioletach, będą wyglądały naprawdę w niej fenomenalnie. Ta kurtka jest z polskiej marki Moremoi. Ona jest również szyta w Polsce. Występowała jeszcze w dwóch innych kolorach. Występowała w takim delikatnym złotym karmelu. Muszę Wam dokładnie pokazać na zdjęciach i jeszcze w zieleni. Ja zdecydowałam się zaryzykować, ponieważ powiem Wam, że to jest odważny kolor na kurtkę, ale stwierdziłam, że nie mam niczego takiego o takim kolorze i takim fasonie w swojej szafie. I myślę, że jak już zobaczyłam tą kurtkę, miałam bardzo dużo pomysłów na stylizację z nią związaną, więc będę musiała Wam dokładnie jeszcze pokazać, ale ta właśnie marka zawsze kojarzyła mi się z dresami i powiem Wam, że kiedyś zapytałam się również Was na Instagramie, jakie dresy, z jakiej marki mi polecacie, ponieważ jak był lockdown, poszukiwałam, chyba zaśpiewałam, <laughs> ponieważ jak był lockdown, poszukiwałam czegoś naprawdę super jakości, takiego, żeby czuć się w tym komfortowo, ale żeby to zaraz po jakimś czasie nie wyglądało tak średnio i nie zostało z nami do chodzenia po domu, bo myślę, że mamy mnóstwo wszyscy ciuchów po domu, więc zdecydowałam się Na zakup jednych dresów, akurat ich tutaj nie mam, ponieważ mam je w Lublinie. Natomiast ostatnio zamówiłam sobie i super mi się sprawdziły, bardzo Wam polecam, akurat mam w kolorze karmelowym. Natomiast słuchajcie, zamówiłam teraz od tej marki, również bo mi przypomnieliście, dres w jodełkę. I słuchajcie, ten dres jest po prostu przepiękny. Jest tak śliczny, on się tak pięknie układa. I dostałam sporo pytań od Was, czy te dresy nie pogrubiają, czy ten dół tych dresów nie poszerza bioder, nie pogrubia nóg, dlatego że często macie takie wrażenie, że te dresy gdzieś dodają kilogramów. Powiem Wam, że nie miałam wątpliwości, bo widziałam u kilku koleżanek z Instagrama, jak pokazywały się w tych dresach i ja wiedziałam, że ten dół będzie się układał dobrze. Z racji tego, że on ma wyższy stan i tutaj mamy również taki tył, który jest tyłem wysmuklającym, ale podnoszącym pośladki. I to mi się bardzo, bardzo spodobało. Zresztą ja Wam oczywiście wszystko pokażę, chociaż mam ten dres doskonale uprasowany, to jednak światła są tak mocne, że mam wrażenie, że te tkaniny nie wyglądają aż tak cudownie, jakie cudowne są, ale wszystko nadrobimy na przebitkach. I będę miała dla Was kod rabatowy. Jestem serdecznie wdzięczna marce Moremoi, że w ogóle dla moich widzów, dla moich obserwatorów udostępniła taki kod rabatowy, dlatego że sama zakupowałam wcześniej swoje te karmelowe dresy z kodem rabatowym i wychodzi zdecydowanie oszczędniej, więc cieszę się bardzo, dziękuję. Ja mam rozmiar 36, jeżeli chodzi o dół, więc jest to taka typowa, standardowa SK, ale układają się perfekcyjnie, perfekcyjnie, już Wam kręciłam nawet Insta Stories. A jeżeli chodzi o moją bluzę, jest również tego samego rozmiaru i jeszcze to, co chcę dodać, to, że ten wzór w jodełkę będzie idealnie spisywał się na ten okres jesienno-zimowy, żebyśmy faktycznie gdzieś tam mogli potraktować zwykły dres jako fajną stylizację do wyjścia z domu. Czyli nie jest to taki standardowy dresowy materiał, ale jest to taki cozy. Wiecie, o co mi chodzi? Plus, że ja na nowo zakochałam się w szarym po mojej analizie kolorystycznej i stwierdzam, że faktycznie jest to mój kolor. Czerwony, szary, niebieski. To są moje kolory. Więc i fioletowy. Więc bardzo Wam polecam wszystkim osobom, które lubią i poszukują cudownej jakości szarych dresów. Zresztą same mi poleciłyście tą markę. Dziękuję Wam bardzo, bo jestem teraz jej cały czas wdzięczna i zamówiłam sobie z miłości do czerwieni. Jak widzicie, że jestem w czerwonej bluzie, to zamówiłam sobie jeszcze jedną rzecz i to jest prześliczna, prześliczna bluza czerwona. Myślę, że będzie idealna w ogóle na taki okres jesienno-zimowy. To jest bluza z taką piękną broszką, takim akcentem wisienki.
Bluza sama w sobie jest tutaj w taką łódkę, ale to jest taka delikatna łódeczka, która będzie bardzo subtelna i jest nieco dłuższa i na dole chciałam Wam pokazać, że ma ściągacz, który pozwoli na to, aby ta bluza się idealnie nam układała. Może w taki sposób Wam pokażę. Idealnie nam się ułoży i nie będzie podchodziła nam do góry. Jeżeli chodzi o zakończenie, to tutaj mamy standardowe zakończenie jak bluza. Jakość również jest świetna i podoba mi się to, bo ja już dużo razy chodziłam w tej bluzie, że ona się nie mnie, co jest niesamowicie ważne, bo często tego typu bluzy mi się po prostu po jakimś czasie mną, a ta jest perfekcyjna, więc jak szukacie czegoś ładnego, czerwonego, to serdecznie właśnie polecam Wam tą czerwoną bluzę, ale jeżeli jesteście miłośniczkami dresów, po prostu musicie mieć od tej marki dres, bo ja sama jestem zakochana i na pewno jest to nie mój pierwszy i nie ostatni. Teraz przejdziemy do zakupu, który pochodzi z lumpeksu jako jeden jedyny. Natomiast planuję dla Was nagrać cały haul lumpeksowy, bo mi się mega dużo nazbierało tych rzeczy. I jest to wielka, długa bluza, która jest przed kolana, co mi naprawdę bardzo odpowiada. W ogóle nie wiedziałam, że będę dobrze się czuła w tego typu bluzach, w tego typu krojach. Ona jest tak duża, a mi jest w niej tak miłutko, tak przyjemnie, że naprawdę coś świetnego. W ogóle historia tej bluzy jest taka, że mierzyła ją Justa z LGS. Byłyśmy razem na takim lumpie na łowach i ona powiedziała, że chciała ją wziąć, natomiast akurat z brzuszkiem teraz tam nie za bardzo to było dla niej komfortowe, więc ona sobie ją odwiesiła, a ja ją wzięłam i przysięgam, to jest razem z tym dresem z moremoi taka rzecz, której ostatnio w ogóle nie ściągam. Kosztowała parę złotych, już nawet nie pamiętam ile, ale naprawdę jest świetna i to jest marka California Trading Company. Pokazuję Wam tutaj przepiękną koszulę z Zary, o którą dostałam mnóstwo, ale to mnóstwo pytań po tym jak nagrałam film z Ewą z wymianą kosmetyczek i podlinkowywałam Wam tą koszulę, ale zrobię to jeszcze raz. Słuchajcie, to jest koszula, taka kurtka, którą możemy traktować właśnie jako cieńszą kurtkę w cieplejsze dni. Takie cieplejsze, chłodniejsze, wiecie o co mi chodzi. Natomiast dla mnie jest to taki idealny jesienny akcent. Ja bardzo lubię takie koszule, a jeszcze tym bardziej, że ona ma dosyć ciekawy wzór, ma przepiękne guziki, naprawdę powiem Wam, że te guziki zrobiły na mnie ogromne wrażenie. Ja mam w rozmiarze S i pierwszy raz w ogóle tą koszulę pokazała mi moja koleżanka Karolcia, wysłała mi i pokazała, mówi: zobacz, jak Izabel Marant, mówię, śliczna. Później zobaczyłam u Agatki z Very Cranberry, całuję Cię kochana, bardzo lubię jej stylizację na Instagramie i właśnie poprosiłam Agatkę, żeby pokazała mi, jaki ma rozmiar. Ona powiedziała, że ma M, tylko jest ode mnie wyższa, więc ja już wiedziałam, że to jest dla mnie sygnał, żeby zamówić sobie S-kę, ale ta S-ka, od razu Wam powiem, uprzedzę Was, że ona jest szeroka, ona jest wielka, ona jest dłuższa, ale myślę, że fajnie jest coś takiego mieć w szafie Pod spód dajemy jakiś zwykły basicowy top, czarny, szary, biały, beżowy, jaki tylko chcecie i robi nam się bardzo fajna stylizacja i wydaje mi się, że to jest taki naprawdę bardzo fajny element. Zastanawia mnie tylko jedna rzecz, jak ta kurtka będzie, koszula będzie wyglądała po upraniu, bo jej ogólnie struktura jest dosyć specyficzna. Tutaj jest zwykły jeans, natomiast tutaj już się dzieje troszeczkę taka dzianina, więc zobaczymy. Powoli zbliżamy się do końca, natomiast bardzo chciałam Wam pokazać płaszcz, który podbił Wasze serce i zamówiłyście go hurtowo. Jest to płaszcz z mango. Płaszcz z mango, który również zakupiłam coś około 1,5 miesiąca temu. Natomiast jakoś nie pokazywałam Wam go w filmie, bo jeszcze czułam, że to chyba nie jest odpowiedni okres. Ja tak wcześniej poszukiwałam dużo płaszcza i zmierzyłam ich mnóstwo. Słuchajcie, zmierzyłam dużo w Zarze, zmierzyłam gdzieś w Reserved, w jakichś różnych sieciówkach, w H&M-ie. Tylko tak, te płaszcze oscylowały naprawdę ceny od 200 do 600 zł. Już nawet do Massimo nie wchodziłam gdzieś do jakichś takich sklepów. Natomiast to, co mnie interesowało, to żeby była wełna w składzie i żeby była względnie dobra cena. Nie chciałam nie wiadomo ile zapłacić za ten płaszcz, ale chciałam, żeby był ciepły, żeby on mi się przydał, a nie żeby był taki delikatny, przewiewny, a żeby kosztował 400 zł, bo to też nie o to chodzi. I słuchajcie, mierzyłam bardzo dużo płaszcz w Zarze. Niestety nic nie upolowałam. Były źle skrojone i były z kiepskimi składami. Nie mogę odnaleźć składu w tej chwili tego płaszcza, ale jest na pewno dostępny jeszcze online. Przynajmniej jak ostatnio podlinkowywałam Wam na Instagramie, chociaż od tego czasu mogło się troszkę zmienić, bo dużo z Was napisało, że będzie go zamawiało i że się nad nim zastanawiałyście. Natomiast skład jest super, dlatego że tam jest wełna, nie tak mało tej wełny, więc jest ciepły. Nawet czasami bym powiedziała, że go ściągam, kiedy czuję, że jest mi w nim za ciepło. Nie przepuszcza tego wiatru, więc to też jest cudowne. Jedyny minus, ja już zauważyłam, że on się delikatnie kulkuje i będę musiała go niestety golić przy kieszeniach, co nie sprawia mi większego problemu, dlatego że no te materiały z wełną, one lubią się kulkować. Natomiast ja mam rozmiar S i powiem Wam, dlaczego wzięłam S. Mierzyłam XS stacjonarnie w sklepie w Mango i ona była dobra. I ja bym zdecydowała się, gdybym wiedziała, jaką mamy pogodę, to zdecydowałabym się na XS-kę, wiedząc, że będę pod tym płaszczem nosiła cieniusieńkie golfy. Ale jednak mamy taką pogodę, jaką mamy i te cieniusieńkie golfy nie zawsze się sprawdzają pod płaszczykiem. Często nosimy grube swetry, grube bluzy, no jednak ta garderoba jest bardziej taka objętościowo większa, więc stwierdziłam, że ja wezmę S-kę, żeby czuć się bardziej komfortowo i żeby móc po prostu fizycznie ubrać pod nią grubszy sweter, grubszą bluzę, grubszą bluzkę, grubszą garderobę, taką jaką nosimy właśnie na przełomie jesieni i zimy. Płaszcz kosztował coś około 300 chyba 80 zł, z tego co dobrze pamiętam, ale mogę się pomylić o parę dziesiąt złotych, bo może to być na przykład, nie wiem, 340, może to być 380, coś około 300 powyżej. Podlinkuję go Wam na dole. Jeszcze raz powiem, że mam rozmiar S. Są trzy kolory: granatowy, chyba ten taki gołębio-biały, to jest taki szaro-biały, coś takiego i chyba był beżowy, z tego co dobrze pamiętam. W każdym razie została mi jeszcze jedna rzecz i to będzie koniec tego filmu. I ostatnią nowością z mojego jesiennego przeglądu szafy będzie torebka. Jest to torebka z Zary. Specjalnie chcę ją Wam tutaj pokazać, ponieważ mnóstwo z Was o nią mnie pytało i powiem kilka słów o niej, jej plusy i minusy. Tak naprawdę minus jest jeden, a jeżeli chodzi o plusy, to myślę, że tutaj będą w większości same superlatywy. Torebka jest skórzana, ona nie była tania, dlatego że kosztowała coś około 400 zł, więc powiedzmy jak na Zarę, jak za taką mniejszą torebkę, no to oni z tymi cenami tak naprawdę trochę bawią się jak chcą, bo czasami jest coś warte tej ceny, czasami nie. Natomiast no, wydaje mi się, że to jest jakaś tam cena jak za torebkę w Zarze, czasami w Kazarze mamy takie ceny, natomiast okej, to jest skóra i to jest skóra, ta torebka miała zaznaczone, że jest takiej wyższej jakości, jakiś high quality, nie wiem. I tak, przepiękny pasek, przepiękny skórzany pasek, który jest również w ten sam wzór co torebka. Torebeczka jest idealnych wymiarów i powiem Wam, że ja od jakiegoś czasu chciałam zakupić sobie torebkę Chylak i powiem Wam, że nie dostałam nigdy maila, że fizycznie ta torebka może dla mnie być zrobiona, czy już jest uszyta, czy po prostu byłam na liście i nic z tego nie wynikało. Ale tych torebek jest teraz mnóstwo podobnych właśnie do torebki Chylak. Na każdej stronie praktycznie, na stronie Mango, na stronie Zary, no tego jest wszędzie, no na Zalando. Wystarczy, że wejdziemy w jakąś podobną i mnóstwo propozycji na dole nam się wyświetla również takich, więc na czym mi zależało, żeby wymiary były podobne, ponieważ bardzo mi się podobało to, że ta torebka Chylak była mała. Znaczy mała, ona nie była mała, nie była duża, po prostu była taka w sam raz. No i wiecie co? Porównałam sobie wymiary i ta była tylko centymetr większa od torebki Chylak, więc stwierdziłam, zamówię sobie, zobaczę jak mi będzie się sprawdzała, ewentualnie ją odeślę, jeżeli to nie będzie to. Przepiękny kolor, dlatego że to jest taki wiśniowy brąz, ale taki głęboki, intensywny, naprawdę ona bardzo dobrze wygląda. No i zobaczyłam przede wszystkim, jak to wygląda w środku. W środku, słuchajcie, mamy dwie przegrody i jedną boczną kieszonkę na jakieś karty, na jakieś pieniążki, na jakieś drobne rzeczy. I ta torebka nie ma wad, oprócz jednej, którą dla mnie jest ten dźwięk. Już Wam mówię. Ten.
Nie wiem, mnie osobiście to na początku trochę denerwowało i zastanawiałam się poważnie, czy tej torebki przez to nie odesłać. Może się czepiam, ale to jest na przykład jak mamy jakieś ciężkie akcesoria przy kurtkach albo przy butach i idziemy i to dzwoni. I ja w trakcie poruszania się, ja słyszałam po prostu, jak mi to dzwoni. Akurat teraz wiecie co, jakoś tak nie dzwoni, ale o czymś takim mówiłam, że to w taki sposób dzwoniło i myślę sobie, ja cały czas słyszę tą torebkę, w ogóle o co chodzi? I wiecie co? Zastanowiłam się, w jaki sposób rozwiązać ten problem i po prostu tutaj wystarczy coś pomiędzy delikatnie przykleić. Może być to nawet jakaś delikatna naklejka, żeby po prostu ten metal o siebie nie obijał. Może to nawet kawałeczek takiej taśmy przezroczystej do opakowywania czegoś. Po prostu cokolwiek, jakaś mała gąbeczka, coś, żeby te dwa elementy o siebie nie obijały. Poza tym ta torebka jest idealna, jest piękna. Pięknie pachnie w ogóle, nawet nie wiem, jak mam to Wam powiedzieć. I ma idealną długość paska, idealną szerokość paska. Bardzo mi się podoba i jest po prostu wygodną torebką na co dzień. Widzicie? Patrzcie. <laughs> Nałożyłam ją i dzwoni. Właśnie o to mi chodzi. To jest naprawdę jedyny minus tej torebki, ale ja sobie z tym poradzę, bo wiedziałabym, że gdybym sobie z tym nie poradziła, to już bym ją po prostu odesłała. Natomiast jeżeli chodzi o resztę, to po prostu torebka jest przepiękna, naprawdę ją bardzo Wam polecam, jest warta swojej ceny i myślę, że ja obecnie jestem na takim etapie, że nie potrzebuję żadnej torebki w swoim arsenale. Troszeczkę też zmieniłam nastawienie, jeżeli chodzi o te wszystkie elementy garderoby, więc mam takie absolutne, nie wiem, czy to jest minimum, czy maksimum, bo dla każdego byłoby to coś innego, natomiast na chwilę obecną jest enough. Wszystko. Wszystko, niczego mi nie potrzeba. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał, że pokazałam coś, co mogło Was zainteresować. Koniecznie dajcie znać, co było najlepsze w tym filmie, a co Wam się totalnie nie podobało. Pewnie buty Zary Wam się nie spodobały, znając życie. Ja uciekam dokręcić wszystkie przebitki teraz do tego filmu, bo naprawdę tych ubrań się nazbierało. I będę dzisiaj też planowała dla Was już kolejne filmy. Napiszcie, jeżeli macie jakieś propozycje, co to miałoby być i co chcielibyście najczęściej widzieć u mnie na kanale, czy to moda, czy uroda, czy pogadanki, a ja oczywiście przeczytam każdy komentarz z ręką na sercu. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie, mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, buziaki, pa!
Every day, yeah, every day, babe.